Dzisiaj będzie ostro, będzie dynamicznie. Będziemy mówić o rynku książki i o zalewie premier książkowych. Czy to dobrze, czy to źle i dlaczego to bardzo źle. Ale też poruszymy temat sztucznej inteligencji, choć myślę, że niektórym z Was podpadniemy tym, do jakich wniosków dochodzimy. No i będzie również o tym, jaka przyszłość czeka rynek książki i co dziś w nim po prostu nie działa i czy jest jakakolwiek nadzieja na to, że będzie lepiej. Zostańcie z nami. Może zacznijmy od tego, że mamy niemały problem. Problem, który poruszaliśmy już kilka razy na łamach tego kanału, ale zawsze podchodziliśmy do niego od drugiej strony, a teraz coś sprawiło, że zaczęliśmy patrzeć na niego zupełnie inaczej.
Tak, mianowicie doszliśmy do wniosku takiego ostatecznego, <laughs> że książek jest za dużo. Za dużo jest wydawanych co miesiąc książek. I to jest...
No właśnie, dobrze, że podkreśliłaś, że jest wydawanych, bo za dużo, no nie, za dużo to nie, ale co miesiąc za dużo.
No ale no jedno z drugiego wynika, tak? <laughs> Że w każdym miesiącu coraz więcej książek jest wydawanych. A przekonaliśmy się o tym, robiąc film, w którym wchodząc na stronę datapremiery.pl, tak?
Tak, dokładnie.
Czytaliśmy opisy książek, które będą we wrześniu wydane. I nawet nie doszliśmy do połowy miesiąca. Skończyliśmy chyba na 10 września i to już minęła godzina. Więc zobaczcie, ile tego jest. A jeszcze wybieraliśmy książki, gatunki, które nas najbardziej interesują. Więc to też było bardzo wybiórcze.
Tak, i żebyście zrozumieli skalę tego. Data premiery to jest strona, na której pojawiają się zapowiedzi tam różnych rzeczy popkulturowych, w tym książek, ale to nie jest kompletna strona. Tam nie znajdziecie wszystkich zapowiedzi. I ja na przykład co miesiąc, kiedy sobie tak siadam i szukam książek, które mnie interesują, przeglądam data premiery, Empik, Świat Książki i za każdym razem <laughs> trafiam na nowe tytuły, bo tych tytułów jest bardzo, bardzo dużo. I moglibyśmy zacząć od tego, że no przecież fajnie, bo to daje nam szerokie pole manewru, wybory są dobre. Tylko jak dokonać świadomego wyboru, jeżeli, powiedzmy to, stoisz w silosie, a to spada na ciebie tona ziaren, wiele ton ziaren i w pewnym momencie zamiast wybierać to jedno, jedyne, ukochane, najcudowniejsze ziarenko, najpierw nie możesz się ruszać, potem nie możesz oddychać, potem trup, nieboszczyk, koniec.
<laughs> No to interesujące porównanie. Nie wybrałabym takiego.
Bardzo literackie, przyznaj.
Bardzo.
Dlatego chcemy dzisiaj pogadać o tym, jak wygląda przyszłość według nas tego rynku wydawniczego, jeżeli będziemy dalej dążyć w kierunku ilości, a nie jakości. No i przede wszystkim, co z tą jakością książek. Poruszymy też temat sztucznej inteligencji i tego, jak ta sztuczna inteligencja wpływa na rynek książki i jak wpłynie z pewnością na rynek książki. No i przede wszystkim, czy jest się czego obawiać, no i czy jest jakieś światełko w tunelu.
No, na pewno nasze zdanie jest bardzo kontrowersyjne, przynajmniej dla części z Was. No ale doszliśmy do takich, a nie innych wniosków i
Zacznijmy od tego, że przede wszystkim co najbardziej szkodzi książkom.
pośpiech.
Tak.
Pośpiech, z jakim są wydawane. No książka dzisiaj żyje, no 2 tygodnie od premiery.
Tak.
Mniej więcej 2 tygodnie. Kiedyś to było dłużej, kiedyś to był miesiąc, 3 miesiące, pół roku.
O, to były czasy.
Pół roku, <laughs> a dzisiaj są to 2 tygodnie.
Tak, to nawet weszłaś w temat daty przydatności, że tak powiem, do spożycia, bo ja bym powiedział,
Data przydatności akurat jest tutaj, nie ma daty przydatności do spożycia.
no tak, tylko to jest tak, jakbyś musiała wejść do Biedry i przekopać miliony półek, żeby znaleźć tam z tyłu ten jeden produkt, który cię interesuje, tak? Natomiast w moim przypadku powiedziałbym, że pośpiech szkodzi książce, ponieważ książka przygotowywana, wydawana z pośpiechem nigdy nie będzie książką dopracowaną. Wyobraźmy sobie w ogóle, jak działa dziś rynek wydawniczy. Wydawca, czyli firma. Pamiętajmy, wydawnictwa to firmy, które są nastawione na zysk i to jest totalnie normalne. Nie dopatrujcie się tutaj fundacji charytatywnych ani kogoś, kto będzie was głaskał po główkach. Wydawca, czyli firma, robi sobie plan wydawniczy. W tym planie wydawniczym uwzględnia książki. Niektóre są książkami, które lepiej rokują, inne są po prostu tajemnicami, a inne po prostu wydawca wyda, żeby fani <laughs> nie obdarli ich ze skóry za porzucenie serii, co też się oczywiście zdarza niestety nazbyt często. W momencie, kiedy wydawca ma pi razy drzwi, powiedzmy to 100 książek do wydania w roku, no i tacy się zdarzają, spośród tych 100 tytułów, jeżeli ma 2, 3, które mogą okazać się naprawdę i będą mega hitami, to jest naprawdę dużo. Bo nie jest tajemnicą, że dobrze sprzedana książka będzie finansować wydanie kolejnych książek. A nie każda książka, która jest tajemnicą, będzie wydawcę popychała w kierunku, no zainwestuj we mnie, zainwestuj, ja się sprzedam, ja się sprzedam. No to jest okrutna prawda, ale takie są fakty. Stąd też nie każda książka może liczyć na taką otoczkę promocyjną jak, nie wiem, książki J.K. Rowling, Dana Browna, Kuby Żulczyka.
Dlatego też duży nacisk, tak, dlatego też jest duży nacisk kładziony na autorów, żeby sami oni wspomogli tą sprzedaż, tą promocję. Bo niestety coraz więcej tutaj, przynajmniej ja widuję na Instagramie, na TikToku rolek, w których właśnie autorzy, głównie debiutanci, żalą się, że to na nich spoczywa
Cały ciężar promocji.
cały ciężar promocji.
To jest prawda, dzisiaj tak naprawdę nie liczy się jakość twojej książki, liczy się twoje nazwisko, liczy się to, ilu masz followersów i to nie są już żadne wydumane wnioski, ale to są fakty, z którymi mierzyć się musi każdy.
Fakty.
Dziś ostatnią rzeczą, na jaką się patrzy przy wydaniu książki, to jest po prostu to, czy ta książka jest dobra.
Sama książka.
Niestety wszystko inne ma większe znaczenie, bo to wszystko inne robi pieniądz.
Ale z drugiej strony również to decyduje również o tym, że właśnie nie zostaniesz wydany. Z takich, a nie innych względów. Nawet już porzucając samą książkę. Już nikt nie patrzy na książkę, bo coś nie pasuje.
Nie idźmy w tak pesymistycznych kierunkach, bo zaraz powiecie, no dobrze, to jeżeli mamy wydawać tylko gówno, to nie wydawajmy w ogóle. Nie, bo brzydko, brzydko tą nomenklaturę stosując, wydawanie gówna, które się sprzeda, może napędzić wydanie książki, która będzie naprawdę czymś totalnie odpalonym, czymś wychodzącym poza wszelkie trendy, schematy, bo najtrudniej jest sprzedać coś, co umyka trendom, co umyka schematom, co umyka temu, co powszechnie lubiane. I stąd też wydawcy nieraz decydują się, no wydamy to, nie podoba nam się to, ale dzięki temu wydamy to, a to będzie super, to będzie hit.
Hit.
Ale co idzie dalej z tym pośpiechem? Dzisiaj książkę zapowiada się miesiąc przed wydaniem, czasami 2 tygodnie, różnie to bywa. No i tak jak ty powiedziałaś, spora część, zwłaszcza przy debiutantach, spada na autorów. To autorzy muszą postarać się we własnym zakresie, żeby tę książkę wypromować. Ale skupmy się na tym, co zależy od wydawcy. Od wydawcy zależy to, jak ta książka będzie wyglądać. Tyle, że no, łatwo jest zrozumieć, że jeżeli książka jest wydawana w pośpiechu, kiedy te pliki są szybko montowane, składane, redakcja na tym cierpi i korekta.
No zwłaszcza tak, właśnie te dwie rzeczy. Najbardziej to redakcja, mi się wydaje. Bo jednak redakcja wydaje mi się, że wymaga większego pochylenia się nad tekstem.
No, tak.
No to jest bardziej czasochłonne, my wiemy, bo wiemy, ile nad moją pisaniną siedzieliśmy oboje, tak? I no nie jesteśmy, ale no sam fakt, że dla nas to było widać, jakie to było ciężkie, to można sobie wyobrazić, jak prawdziwy redaktor, jaka odpowiedzialność na nim spoczywa tak naprawdę, tak?
Ale my nie jesteśmy redaktorami.
Żeby to doprowadzić do stanu, że tak powiem, używalności.
Nie wiecie może tego, bo czasy są niesprzyjające. Redakcja a korekta. Czym to się różni? Korekta poprawia błędy. To są wszystkie te...
Literówki, ortografy, inwersje.
Tak, wszystkie te techniczne, językowe jakieś tam nieścisłości czy potknięcia.
A redakcja bardziej chyba wchodzi w fabułę, bardziej w świat przedstawiony w książce.
Tak, redakcja to jest praca z autorem, to jest zastanawianie się, czy ten bohater powinien zachować się w taki, a nie inny sposób, czy to nie jest przesadzone zachowanie, czy to jest adekwatne, czy to jest zgodne z realiami. Przykładowo, no, to jest z dupy przykład. Redaktor ma powiedzieć autorowi, słuchaj, zmień to, bo koń nie może biec 300 km na godzinę. Nie. No nie.
No chyba że mamy to futurystyczny świat, gdzie tutaj jest zabawa genami. <laughs> No to wtedy może.
Może. Może, ale chodzi o to, że redaktor ma nad sobą pieczę nad całą książką i to on nadaje jej taki finalny kształt, pozwala z tej bryły kamień, diament oszlifować, brylant, tak? Najpierw to jest bryła niekształtna, a on to szlifuje, szlifuje, aż w końcu dostajemy brylancik. Tyle, że właśnie nie, bo teraz coraz częściej przez wzgląd na to, że Jest bardzo mało czasu na tę pracę i bardzo marne zarobki, bo jak widzimy, jak zarabiają korektorzy i redaktorzy.
Tak. No niestety dużo głosów właśnie korektorów i redaktorów się pojawia w sieci, a przynajmniej ja na nich trafiam, może ze względu na to, że ostatnio dużo piszę i się tym interesuję, to no naprawdę są to małe pieniądze. No.
Tak, no i czasu nie ma i teraz nie da się dopracować tej książki w takim czasie. Tym bardziej, że dziś wielu redaktorów to po prostu jest dodatkowa korekta i z pracami redakcyjnymi nie ma to nic wspólnego. I mówię to, bo wiem, widziałem na własne oczy, jak to czasami działa, a nie działa. Uwierzcie mi. Kiedyś była ta dbałość, był ten czas na wydanie książki, musi być redakcja, potem druga redakcja, korekta, czasami dwie, trzy korekty. No dwie to była raczej norma. Trzy, bywało, że pewnie i cztery się gdzieś zdarzyły, po to, żeby ta książka wyszła jak najlepsza. Kiedy my zaczęliśmy czytać tak konkretnie? Z 15 lat temu więcej zaczęliśmy czytać?
No może jakoś tak będzie chyba. Nie wiem, no ciężko mi stwierdzić, ale to było...
Matematyka, znamy się od 13-15 lat temu, razem zaczęliśmy czytać. To powiedzmy 10 lat temu.
No każde z nas czytało jeszcze zanim się poznaliśmy, tak? Tak bardziej, może nie aż tak całkiem, ale
Ja przy tobie zacząłem bardziej. Ale chodzi o to, że z biegiem lat coraz więcej książek ma coraz gorszą jakość.
tak. Bez coraz więcej wydawanych, coraz mniej czasu na to jest.
Jak ja już natrafiam w książce na ortografię pierwszego rzędu, to mi się nóż w kieszeni otwiera.
Wiesz co, ja nigdy nie zwracam za bardzo uwagi na literówki i takie tam, bo po prostu mój mózg sobie dobrą wersję tam wstawia. I ja tego nie widzę, więc mi to nie przeszkadza, ale jak faktycznie widzę jakąś literówkę, tą ortografa, który mi zmienia w ogóle słowo i ja już nie wiem, co to słowo <laughs> oznacza, bo to jest absurdalne, ja wiem, jak to brzmi, ale wystarczy jeden ortograficzny błąd słowa, które znasz, ale właśnie źle napisane i już mózg, już jakiś tam, już zaczyna mieć wątpliwości, o co tu chodzi. No i jest problem.
Powiem tak, chciałoby się czasami, robiąc film o książce, dojechać tę książkę i powymieniać kilkanaście błędów, jakie się w niej pojawiają, czy kilkadziesiąt. Nie robię tego nigdy, bo wychodzę z założenia, że to jest uderzenie w autora. Autor nie ma na to wpływu tak naprawdę. Autor nie ma prawa się na tym znać.
No żadnego nie ma.
To jest rzecz, którą wydawnictwo powinno ogarnąć. Z drugiej strony ja też nie zamierzam tutaj pasów zdzierać z redaktorów i korektorów, bo każdy chce za coś żyć, każdy chce pieniądze zarabiać, więc jeżeli oni słyszą, że mają za tę stawkę wykonać powiedzmy to 1/3 swojej pracy, to oni i tak to zrobią, bo to jest ich praca, tak? Natomiast nie spodziewajmy się jakichś szczególnych efektów. Oczywiście to nie jest tak, że tylko pieniądze zmieniają wszystko, bo są ludzie, pewnie ty gdybyś była redaktorką, to byłaby masakra, bo byś pracę niewolniczą za miskę ryżu uprawiała.
Tak, bo ja uważam, że ja powinnam dać z siebie wszystko i nie powinnam karać autora tym, że po prostu coś na odwal zrobię, tak? Ja mam dopieścić jego dzieło, zrobić z tego coś najlepszego, oszlifować tą bryłę, zrobić z tego diament, brylant, a nie oddać kupę, tak? Więc no.
Wiesz, z czego to wynika? Nasza różnica między nami?
No.
Z tego, że ty nigdy nie miałaś nad sobą takich szefów, jakich ja miewałem.
Może. Ale miałam <laughs> Na praktykach w szkole panie, które my pieliliśmy chwasty w żużlu i pani bardzo lubiła nad nami stać i patrzeć, jak ten żużel tam tą haczką haczkujemy. No, tak. Więc tutaj trochę, wiesz, niewolnictwa też było.
Generalnie ja rozumiem, że ludzie nie mają ochoty oddawać 100% swojego serca za coś, co muszą zrobić.
Za małe pieniądze.
Tym bardziej, że zaraz pewnie kolejne zlecenie za równie małe pieniądze czeka i ten pośpiech sprawia, że my po prostu dostajemy potem produkt, który nie został dokończony, który ma wiele uchybień. Dzisiaj jeszcze są straszne czasy, straszne i piękne, że te książki są coraz piękniej wydawane. Tyle, że ta jakość wizualna często nie idzie w parze z tą jakością w środku. Ja już tutaj nie piję do fabuły, bo fabuła i odbiór fabuły to jest rzecz względna, ale chodzi o tę jakość wydania, te błędy, to wszystko.
Tak.
I jaka przyszłość może nas spotkać, jeżeli to będzie postępować?
Znaczy, no tutaj ja widzę jedno rozwiązanie każdemu, przynajmniej debiutującemu autorowi zaproponować, żeby sobie sam finansował redakcję i korektę.
<laughs>
Ale już takimi rzeczami znowuż też już się spotykałam właśnie w sieci, że oni robią, a potem długo, długo żadnej oferty wydania, tak? Więc tak naprawdę teoretycznie wyrzucasz pieniądze w błoto, skoro to nigdy nie ma zostać wydane.
Spodziewam się, że ten cały pośpiech, to, że wydawcy będą niechętnie inwestować w wiele tytułów, bo one będą traktowane jako coś, co może kliknie, może nie kliknie, byleby za dużo nie umoczyć w tym, to z czasem my doczekamy się również pójścia o krok dalej i rezygnacji z usług korektorów i redaktorów, a pójście w kierunku sztucznej inteligencji. Wiem, to jest temat, który jest kontrowersyjny, podburza w idealnym świecie.
Kontrowersyjne.
Owszem, redaktor, korektor, tak. Ale ja już spotkałem się, czytając, to powiedzmy to pi razy drzwi do 100 książek rocznie, spotkałem się z książkami i z redaktorami, z korektorami, którzy po prostu odwalają notorycznie kaszanę. I to widzisz, otwierasz książkę, bo kiedy ja widzę, że jest dużo błędów, potem otwieram sobie na stronę redakcyjną i mam pewne osoby, którym...
Pani i panu podziękujemy.
Tak, mam pewne osoby, którym bym nawet redakcji zaproszenia na mój pogrzeb nie powierzył, a co dopiero książki. I niestety, ja rozumiem, że jaka płaca, taka praca i tutaj nie ma dobrego rozwiązania, bo ja rozumiem zarówno tych ludzi, ale też rozumiem to, że sztuczna inteligencja zaoferuje kompleksowe sprawdzenie błędów, przeprowadzenie korekty za niższe pieniądze.
Korektę tak.
A redakcja?
No, powiem tak. Sztuczna inteligencja i korekta tak, no bo to jest zbiór zasad, które możesz, że tak powiem, w program wprowadzić i ewentualnie aktualizować, jak się będą zmieniały te zasady pisowni i tak dalej, więc sztuczna inteligencja korektę jak na moje może odwalić praktycznie na 100%. Natomiast z redakcją to jest zupełnie inna sprawa, bo Jednak sztucznej inteligencji czasami brakuje wyczucia, brakuje łączenia logicznego, tam gdzieś różnych powiązań fabularnych na przykład, gdzie one gdzieś tam się mijają, w ogóle się zgrzytają. I choć on może ci napisać, że tak, to ma sens, to jest oczywiście, to jest logiczne następstwo tych wydarzeń, tak właśnie powinno się ten, to no po prostu on ci ściemę wciska, tak? Bo ja na podstawie swoich własnych doświadczeń, bo pisząc teraz tą moją książkę, ja bardzo dużo właśnie z czatem współpracowałam i dyskutowałam.
Dyskutowałaś.
Powiedzmy, ja napisałam jakiś tekst, jakiś fragment, jakąś scenę, wrzucałam mu i była komenda, taki mój prompt. Napisz mi, czy ta scena jest logiczna, czy ma prawo wydarzyć się. Ja nawet w ogóle szłam dalej, czy zachowując powiedzmy charakter tych postaci, te postacie właśnie w ten sposób by powiedzmy zareagowały w sposób psychologiczny, wiesz, takie po prostu tak głęboko w to wchodziłam i wiesz, no i czasami wydawało mi się, że on, wiesz, wszystko dobrze mi podpowiada, że mi tłumaczy, dlaczego tak powinno być, a dlaczego tak nie powinno i on potrafi wypisać, tak? Plusy tej sceny, powiedzmy minusy, tak? Dlaczego tak, dlaczego nie. No ale ewidentnie czasami zdarzało się zgrzyt, to mówię, no kurde, no nie. No to po prostu nie mogło się tak wydarzyć, nie? Więc tutaj, no leży to, tak?
Rozdzielmy to na dwie rzeczy. Pierwsze, czat, czy tam sztuczna inteligencja jakakolwiek wspomagająca ciebie w procesie pisania, jako taki, powiedzmy to pierwszy redaktor, z którym masz do czynienia, to jest bardzo spoko.
Tak.
Bo ja na przykład pisząc moją książkę, czasami zapominałem jakiegoś słowa i wiedziałem, że to słowo jest jedynym, którego mogę tutaj użyć, więc pisałem, wyjaśniałem scenę, masz mi podać to słowo, bo ja niestety mam zryty beret i gdybym nie wpadł na to słowo, to mógłbym godzinę siedzieć, a potem walnąć wszystkim i odejść od komputera. Niestety zryty beret. Czat w tym mi pomógł. Uważam, że to jest bardzo cenny pierwszy feedback. Nie jedyny, jaki masz. I owszem, jeżeli weźmiemy na tapet książki z literatury pięknej, literatury wysokiej, nie wiem, historycznej, książki złożone, tak to nazwijmy w uproszczeniu, to redaktor z czata GPT nie pomoże ci. Ale jeżeli weźmiemy pod uwagę obyczajówkę, książki młodzieżowe, romantazy być może nawet, bez jakiegoś tam szczególnie rozwiniętego świata i praw magii i tam innych rzeczy, to i tak będzie to więcej niż otrzymasz od redaktora, którego masz.
No tak.
I przepraszam, bo nie podam tytułu książki, nie podam autora, natomiast wiem doskonale, jak wyglądała redakcja, nie podam żadnych z tych rzeczy, żeby nie robić wojny. I wiem, że ChatGPT zrobiłby lepszą redakcję niż ten redaktor zrobił. Bo dziś redaktor to jest czasami <laughs> marginalizowany do trochę bardziej zaawansowanej korekty. W stylu przestaw to zdanie stąd, tutaj.
Korekta.
A byki logiczne, które powinien wyłapać...
No. Tak. Szli prosto tunelem i się nagle zgubili. No to taka historia.
A, tak.
Tak, książka, którą o, jest 20 lat ma, jak nie więcej. <laughs> To już wtedy takie kwiatki się zdarzały.
Tak, to błądzić jest rzeczą ludzką, nawet na prostej ścieżce.
Szli prosto i się zgubili. No.
I redaktorom też zdarza się zbłądzić. Ja tutaj absolutnie nie będę winić że kogoś za błąd popełniony, tak? Ale chodzi o to, że dziś, kiedy stawki są takie, jakie są, kiedy tempo pracy jest takie, jakie jest i praca redakcji to jest może, nie wiem, czasami 10% pracy prawdziwej redakcji, to ja jestem w stanie stwierdzić, że tak, ChatGPT byłby w stanie zastąpić to. Czy też
Tylko trzeba z niego umiejętnie korzystać, tak?
Wiesz, w perspektywie czasu, kolejnych 3-5 lat, zapewne powstanie dużo bardziej rozwinięta sztuczna inteligencja, pozwalająca ci na dużo więcej. I ta sztuczna inteligencja będzie w stanie zastąpić niejednego człowieka na niejednym stanowisku. Tak uważam. Owszem, trzeba wszystko filtrować, trzeba mieć swój rozum. We wszystkim trzeba mieć swój rozum, tak? Natomiast teraz słowo do tych, którzy tak bardzo sprzeciwiają się sztucznej inteligencji, bo ona okrada, ona żywi się całą popkulturą, wiedzą, kulturą.
Ale to jest nic innego jak nasz mózg. My też czytamy, oglądamy, gramy, widzimy rzeczy na co dzień i my też to w sobie zostawiamy i czasami nawet nie wiedząc o tym, kopiujemy coś, tak?
Oczywiście, że tak.
No, tak samo najbardziej to muszą się muzycy pilnować, żeby nie stworzyć melodii, która już istnieje, albo chociażby fragmentu. I czasami się zdarza wielokrotnie, że jakiś fragment faktycznie się powiela. Myślę, że to jest ta piosenka, się okazuje, nie, dupa, to nie jest ta piosenka. No bo oni nawet czasami nie zdają sobie sprawy, że coś potrafią no, odtworzyć, no, po prostu.
My ni mniej, ni więcej jesteśmy po prostu sumą wszystkiego, co w życiu doświadczyliśmy, co poznaliśmy, co przeczytaliśmy, obejrzeliśmy. I to sprawia, że jesteśmy odtwórczy, w taki czy inny sposób kopiujemy innych. Teraz najbardziej uderzę, bo najgłośniej słychać o zagrożeniach płynących ze strony sztucznej inteligencji od ilustratorów. Tymczasem ja od lat obserwuję, przepraszam, wybaczcie, obserwuję zasyp, zalew generycznym gównem półek książkowych, gdzie te okładki to są kopie, kopie, kopie. Zero własnego stylu, zero własnej duszy i tylko kopie.
Właśnie, żeby ten styl malowania, rysowania, tworzenia się różnił. Tak jak różni się na przykład u Rocha Urbaniaka, u Piotr Różalski, nie pamiętam imienia, Jakub Różalski, Piotr Sokołowski, widać, że to są ich, tak?
Tak. O. Jakub Różalski, Przemysław Truściński, oczywiście.
Tak, oni mają swoje charakterystyczne style, gdzie jeśli się orientujesz i znasz ich pracę, to wiesz, że to jest ich okładka, tak?
Nawet Dominik Broniek, nawet jeżeli nie wiesz, że to są ich style, nie znasz ich z nazwiska, ale widzisz książkę i widzisz, że ona ma ci do zaoferowania coś innego, coś autorskiego.
Tak.
Więc ja jestem daleki od tego, żeby piętnować sztuczną inteligencję i krzyczeć, że ona odbierze nam pracę, ona nas okrada i kopiuje.
Bo my jako ludzie jesteśmy największymi specjalistami w kopiowaniu siebie, w odbieraniu sobie pracy, w podbieraniu pewnych pomysłów.
Ale też najwięcej właśnie krzyczą ci artyści, którzy no nie mają jeszcze wyrobionego własnego stylu. I oni...
Ja rozumiem ten strach.
Ja też rozumiem, ale no, trzeba mieć coś do zaoferowania od siebie, zanim zacznie się krzyczeć, tak? Bo oni krzyczą tak, jakby ktoś im zabrał, od ust odjął chleb i dał komputerowi, no.
Może tak być.
Może tak być.
Oczywiście, że tak.
Ale z tych dużych nazwisk, które my znamy, ja nie słyszałam ani chyba, no nie wiem, może akurat nie trafiłam.
Bo tam sprzedają nazwiska również, tak? Ale chodzi o to, ja rozumiem obawy, że to zabierze chleb, bo zabierze chleb. Zabierze sztuczna inteligencja chleb korektorom, zabierze korektorom, zabierze ilustratorom, ale ja to postrzegam bardziej jako typową ewolucję technologii.
Tak samo w każdej innej dziedzinie życia, tak? Rozwój technologii.
Tak jak kiedyś dorożkarze mogli pomstować pięścią, machać na pierwsze automobile, bo wiedzieli, że powoli ich praca zaczyna tracić sens. Tak jak fotografowie kiedyś siedzieli w tych swoich studiach i tylko wywoływali zdjęcia z klisz, tak dzisiaj też tego nie ma. Jest wiele zawodów, które nie przetrwały próby czasu. Jest wiele rzeczy, którymi sobie dzisiaj życie ułatwiamy i to sprawia, że nie sięgniemy po, powiedzmy to, bardziej toporne i mniej efektywne formy. Więc ja sztucznej inteligencji piętnować nie będę. Uważam, że działalność wydawnicza aktualnie popycha rynek i rynek zarazem działalność wydawniczą są jak słońce i orbity, jak galaktyka. Wszystko krąży wokół czegoś. Więc sądzę, że to będzie nas pchało w ramiona sztucznej inteligencji, ale sądzę również, że my odbijemy się od tego. Dlaczego? Dlatego, że nawet jeżeli w pewnym momencie przyjdzie moda na wydawanie książek darmowych, bo pisanych przez czaty, to to zginie śmiercią naturalną. Dlaczego? Bo młode pokolenie, w przeciwieństwie do naszego starego, nie jest, że tak powiem, wprowadzane do świata cyfrowego, tylko żyje w nim od samego początku, więc to młode pokolenie bardziej od naszego potrzebuje, ja tak uważam przynajmniej, odetchnięcia w realu. Pokazuje to przykład targów książki.
Tak.
Tego, że autorzy prawdziwi są potrzebni.
I te mega ośne kolejki do autorek z niezwykłego.
Możliwość spotkania z nimi.
To pod tym kątem akurat trzeba ich podziwiać, bo to zrobili coś niezwykłego. Notabene mi się wydaje.
Tak, no możemy tutaj nad jakością dyskutować i moglibyśmy bardzo, bardzo dyskutować. Natomiast takie są fakty. Pójdźmy teraz dalej. Ten zalew książek, o którym wspominamy. Jeżeli będzie tych premier coraz więcej i więcej i więcej, komu to służy? Przykład. W naszej młodości telewizja. Czekało się na Polsat. Mega hit w poniedziałki.
Coś tam w środę.
W
W niedzielę sitcomy.
piątki TVN.
Super kino, czy tam mega hity.
Super Kino, tak, Super Kino to się nazywało. No i kurczę, czekało się, nie było co oglądać. Ja na przykład seriali nie oglądałem, więc ja <laughs> przez większość tygodnia byłem biednym człowiekiem. Nie było co oglądać. Dzisiaj są platformy streamingowe. Netflix, HBO, Prime, no pełno tego. I co robisz? Jak wygląda nasz proces wybierania filmu do oglądania wieczorem?
Zobaczmy, czy to jest tutaj coś. Nie ma, dobra, wejdź na Prima.
Nie ma. Dobra, wejdź na Sky Showtime tu. Wiesz co, to bym obejrzała, ale kurde, 3 godziny o 22 to no nie, to za późno. Dalej. I godzinę później, wiesz co, już mi się nie chce.
Tak, już jest za późno, żebyśmy coś wybrali, więc
<laughs> Już jest za późno, nawet 2 godziny film to już jest za długo.
nie jesteśmy w stanie naszej uwagi poświęcić tym wszystkim tytułom.
Za dużo tego jest.
Więcej nie zawsze znaczy lepiej. Więcej znaczy tyle, że trudniej będzie ci znaleźć coś, co cię realnie zainteresuje. Trudniej będzie znaleźć coś, co wzbudzi na tyle twoje zainteresowanie, że poświęcisz temu chwilę. Tak samo z tymi opisami. My wierzyliśmy, że w godzinę zrobimy przegląd całego miesiąca z jednej strony.
Cały wrzesień.
Nie. Nie byliśmy w stanie. Nie byliśmy w stanie i zastanawiamy się.
I to są same nowości.
Tak. A teraz weźmy pod uwagę to, jak to się wszystko piętrzy, miesiąc po miesiącu po miesiącu, bo po pandemii już nie mamy miesięcy bardziej wiodących. Praktycznie przez cały rok te premiery książkowe przychodzą. Niszowi wydawcy w tym momencie nie mają praktycznie żadnej szansy. Nie dla nich Bookmedia, bo Bookmedia działają troszeczkę w innym segmencie rynku. Też to są ludzie, którzy często chcą, i tutaj mówimy też o swoim przykładzie, którzy chcą zarobić, więc będą czytać nowości, tak? Będziemy się ukierunkowywać w jakimś stopniu na to, co przyniesie nam chleb, co da nam chleb. Nie wszystkich wydawców na to jest stać. Nie wszyscy wydawcy widzą w nas potencjał reklamowy, bo stwierdzą, że na przykład my bardziej do młodych. Nie do końca się z tym zgadzam, bo my już na przykład docieramy do osób 40+, tak? I tak też media będą funkcjonować te internetowe.
No tak.
Bo to już nie jest domena młodych. Ale trzeba mieć na uwadze to, że to się wszystko zmienia, a zarazem popycha nas z jednej strony nieprzewidywalnym, a w drugiej w dość oczywistym kierunku.
Tak, ale tak naprawdę nie wiemy. Nie wiem, ciężko mi stwierdzić, jak to się potoczy i na jakiej przestrzeni czasu w ogóle. Czy to będzie szybciej, czy to będzie później.
A ja myślę, że ten koniec jest dość przewidywalny. To musi w końcu walnąć, to musi upaść. Wytworzyć jakiś nowy porządek, jakiś nowy ład, bo na razie tu nie ma ładu i porządku, jest tylko i wyłącznie chaos.
No trochę chaos jest.
Autorzy muszą się wkurzyć. Być może rozwój self-publishingu sprawi, że wydawcy też zaczną troszeczkę inaczej analizować te swoje plany wydawnicze, ale ja też im się nie dziwię, no nie wydajesz, nie żyjesz.
No ale self-publishing też jest ciężki, tak? Bo nie dość, że wydajesz swoją kasę, tak? To jeszcze najgorsza na moje jest promocja. Najgorsza jest promocja, żeby się przebić przez te tysiące książek, które są wydawane w jednym czasie.
Tak. Nie ma tutaj tak naprawdę dobrego rozwiązania i chciałbym być może na koniec powiedzieć, że tak, jest jakieś światełko w tunelu, ale widzę, że coraz bardziej go nie widać. Widzę, że rynek zmierza po prostu w jakimś dziwnym kierunku takiego przesytu, być może znowuż drastycznego spadku czytelnictwa, bo ludzie w pewnym momencie nie będą mieli ochoty dalej korzystać z mediów książkowych, nie będą mieli ochoty dalej przedzierać się przez te nowości. Być może w pewnym momencie po prostu to wszystko upadnie, bo nastanie moda na czytanie starych książek, na wracanie do tego, co już wyszło, do tego, co już nie jest promowane. Być może w ten sposób niektóre książki zyskają drugie życie, ale zdecydowana większość z tego, co się wydaje. I to powiedziałbym wręcz, że 99% zginie przez nikogo niezauważona, przez nikogo niepamiętana.
Śmiercią naturalną po prostu.
Tak, tak, jak ten piasek na plaży.
Chyba że autorzy sami będą dbali o to, żeby pamięć cały czas wracała albo cały czas się utrzymywała o tym.
Czyli kult celebryctwa i tworzenia własnej persony jako kogoś, kto może wypromować siebie.
No tak.
Dziwne to czasy dla książki, ale jesteśmy ciekawi, jak wy do tego podchodzicie. Czy zgadzacie się z naszymi wnioskami, czy się nie zgadzacie. Jesteśmy ciekawi, piszcie w komentarzach, a my się z wami żegnamy. Cześć.
Papa.